Pierwsza światowa konferencja klimatyczna, która dostrzegła problem, że skoro rośnie stężenie gazów cieplarnianych w atmosferze, to musi rosnąć temperatura. Odbyła się w roku 1979 w Genewie. Ale przesłanie tej konferencji nie padło na podatny grunt, no bo ocieplenia jeszcze nie było widać gołym okiem. Zdarzały się bardzo zimne lata. Pamiętamy to i w Polsce. Mrozy lat 80. Ale w latach 90. Sprawa przybrała trochę inny obrót. Dlatego, że w ciągu ostatnich, jeżeli weźmiemy pod uwagę ostatnie 14 lat, to aż 13 z tych 14 to są rekordowe ciepłe lata w najcieplejszej czternastce od początku notowań. Tylko jeden rok się wyłamał, 1996, ale on też nie był zimny. Był tylko nieco chłodniejszy. W 150 latach notowań zajął miejsce pod koniec dwudziestki, a nie w czternastce. Najcieplejszym rokiem globalnie był 98. W Polsce 2000, ale na niektórych stacjach w roku 2007 i w roku 2008 padły rekordy temperatury średniej. Jeżeli natomiast spojrzeć na lata troszeczkę inaczej, spójrzmy na 12 kolejnych miesięcy. A więc w takim okresie jest jeden styczeń, jeden kwiecień, jeden wrzesień, ale niekoniecznie od stycznia się zaczyna. To wtedy wszelkie rekordy w okresie notowań i w Polsce, i w prawie całej Europy padły w okresie od 1 lipca 2006 do 30 czerwca 2007. To był bardzo, bardzo ciepły okres. Lipiec 2006 szczególnie ciepły, ale i następnych kilka miesięcy, jak również w roku 2007, znacznie cieplejszych od normy. Różnica pomiędzy normą wynosiła nawet 5 stopni na plus. 5 stopni cieplejsze miesiące, pojedyncze miesiące.
Nie ma szansy, żeby się udało gazy cieplarniane wyeliminować z atmosfery tak, jak to przewidują raporty IPCC. To znaczy ograniczyć w skali globalnej mniej więcej o 80% emisji. To jest nierealne, bo to wiadomo, że kraje rozwijające się muszą się rozwijać, one są oparte przede wszystkim na węglu czy na ropie. To jest surowiec, którego się nie da zastąpić. A więc pozostaje nam tylko, jeśli rzeczywiście, tak jak jest wysoce prawdopodobne, Człowiek oddziaływuje na klimat, to musi również umieć się do tych zmian dostosować, których się uniknąć nie da. Te silne wiatry bardzo lokalne, te trąby powietrzne, jak to nazywa, to jest nic innego jak tylko mini tornado, po prostu tylko w skali zupełnie znacznie mniejszej. Niemniej jednak szkody powoduje dosyć istotne. No ale do tego wszystkiego trzeba dodać jeden czynnik, o którym mówimy dosyć rzadko. To, że te burze występowały w XII wieku, XIII, XIV, tak jak niektórzy mówią, no przecież to wszystko było. Tak, tylko że nas nie było. Nas było znacznie mniej. Bo jeśli występowała powódź na Wiśle, to ludzie mieli gdzie uciekać i Dolina Wisły nie była zabudowana. Natomiast w tej chwili, jeśli my zabudowaliśmy Kazanów we Wrocławiu budynkami mieszkalnymi, przyszła woda, to gdzie ci ludzie mieli uciekać? Jeśli postawiliśmy wały przeciwpowodziowe, to woda się nie ma gdzie rozlać. A wtedy się rozlewała po prostu po polach. No chłopu zniszczyło uprawy, no ale to nie była ta skala zniszczeń, co teraz. Nas jest znacznie więcej, mamy znacznie bardziej wyrafinowaną technikę i znacznie mniej odporną na zjawiska ekstremalne. U nas się wszystko planuje na coś średniego. No bo po co mamy podnosić koszty na przykład budowy wału przeciwpowodziowego na wysokość, ja wiem, 10 metrów? Szkoda tych pieniędzy na to, prawda? I to są te problemy, z którymi my się borykamy, bo nie chcemy pamiętać o tym, że my się właśnie nie adaptujemy do tego. My uważamy, że my sobie poradzimy, że nie ma sprawy. No dobrze, zalało w tej chwili miejscowości w Kłodzkim, które muszą być zalane, bo taka jest natura tej rzeczy. No pytanie, czy nam się teraz, jeśli ludzie tam się pobudowali, to powiedzieli, że jest to obszar zalewowy i ponoszą ryzyko tego. Czy teraz społeczeństwo ma ponosić koszty tego, że ktoś wbrew zaleceniom budował się tam? Uważam, że nie, robił to na własne ryzyko. Oczywiście ja wiem, że to jest niespołeczne, niehumanitarne i tak dalej, ale my musimy mieć świadomość tego, że jest przyroda i my się musimy do niej dostosować, czy nam się to podoba, czy nie. Jasne, że my nie wiemy na przykład, którędy pójdzie trąba powietrzna. Jeśli trąba powietrzna zdemoluje mieszkańcom gospodarstwo, jedno, drugie, trzecie, albo jeszcze zdemoluje parę razy, tak jak teraz gdzieś tam po Łódzkim było. Jasne, że musi być system pomocy tym ludziom. Ale to już wchodzimy w zupełnie inny element. Wchodzimy w problem ubezpieczeń, w problem pomocy państwa i tak dalej.
Zwolennicy teorii antropogenicznego globalnego ocieplenia uważają, że głównym jego powodem jest działalność człowieka i wytworów jego cywilizacji, opartej na spalaniu paliw kopalnych i samego cyklu życiowego zwierząt hodowlanych. Jakie więc proponują rozwiązania? Z ekstremalnymi pomysłami niektórych naukowców można zapoznać się w internecie.
Profesor John Holdren, mianowany przez obecnego prezydenta Baracka Obamę na dyrektora Białego Domu do spraw polityki naukowej i technologicznej, na wiceprezydenta Rady Doradców Prezydenta do spraw nauki i technologii, w roku 1977 był współautorem książki Ekonauka, w której proponowano światową kontrolę urodzeń w rodzaju przymusowej, masowej sterylizacji kobiet, rozpuszczania w wodzie pitnej środków antykoncepcyjnych, odbierania dzieci matkom niepozostającym w związkach małżeńskich i nastolatkom do adopcji, a od ludzi, którzy, cytat, przyczyniają się do obniżenia wartości społecznej, prawo może wymagać poddania się odpowiedzialności reprodukcyjnej, czyli przekładając na zrozumiały dla laika język, poddania się aborcji lub bycia wysterylizowanym. Opisany w tej książce międzynarodowy reżim planetarny powinien objąć kontrolę nad globalną ekonomią i dyktować ludziom zachowania w najbardziej intymnych aspektach życia, nawet używając siły zbrojnej. W opublikowanym w lipcu 2009 roku w Washington Times artykule rzecznik profesora Holdrena wypowiedział się, że profesor był tylko współautorem tego uniwersyteckiego wydania sprzed 30 lat i dał w nim wyraz swojej niewiary w rządową rolę kształtowania populacji. Obecnie, jak i wcześniej, profesor Holdren nie jest rzecznikiem polityki przymusowej sterylizacji. A Biały Dom wydał oświadczenie, że ci, którzy chcą poznać obecne poglądy profesora Holdrena, powinni skupić się na dziesiątkach jego współczesnych artykułów, a nie skupiać się na wypowiedziach sprzed 30 lat. Prezydent Obama zarówno w trakcie swojej prezydenckiej kampanii wyborczej, jak i obecnie był i jest zwolennikiem aborcji jako sposobu kontroli urodzeń przeprowadzanego przez Państwową Służbę Zdrowia.